Animacja. Jest to fantastyczne medium. Możesz przedstawiać cokolwiek, a jej jedynym ograniczeniem jest wyobraźnia twórcy i budżet. Mimo iż większość jest dla dzieci, filmy animowane są znakomite. Ale jaki jest najlepszy? Kiedyś spytałem mojego brata. Odpowiedział, że jest to Shrek. Owszem, jest to film, który zmienił tą branżę nie do poznania. Jest tym dla kinematografii, czym dla muzyki jest Święto Wiosny Strawińskiego. Ale jest to przede wszystkim komedyjka zrujnowana przez memy, na przykład Shrek to miłość, Shrek to życie.
Shrek jest miłością, mówiłem. Shrek jest życiem.
O niebo lepszy był Kot w butach 2, lecz nadal to nie to. Gdybym się spytał mojego taty, to na 100% powiedziałby Wielka podróż Bolka i Lolka. Cóż, choć sam film jest fajny, to wiele jego aspektów zestarzało się jak mleko. Na przykład Japończycy mają groteskowe żółte mordy i futurystyczne spodki kosmiczne. <laughs> Poza tym jego opinia jest głównie zabarwiona nostalgią do czasów PRL. Jest jeden film, który przebija wszystko. Mówię o dziele tak dobrym, że można je bez problemu nazwać filmem idealnym. A przez 10 lat traktowałem to jako kolejną bajkę, którą oglądałem na DVD. Wyjaśnię, jak się to zaczęło. Sierpień tego roku. Siedzę w domu mojego ojca. Pewnego dnia postanowiłem obejrzeć każdy film Disneya w egzystencji. Nagle natknąłem się na pewien film, którego wcześniej widziałem, ale było to tak dawno, że potrzebowałem go sobie przypomnieć. Włączyłem film i doszło do istnej eksplozji artystycznego geniuszu. Nigdy nie widziałem czegoś bardziej epickiego. Pewnie teraz myślicie sobie, co takiego mogło być tak dobre? Otóż mówię tutaj o najlepiej zarabiającym filmie rysunkowym wszechczasów. Jest to, werble poproszę, Król Lew. Pewnie sobie myślicie, czy to nie ta bajka, gdzie kotkowi tata umarł i była piosenka o mrówczanie sodu? Tak, ale uwierzcie mi, to jest dzieło sztuki. W tym filmie wyjaśnię wam mój podziw dla tego ósmego cudu świata. Ale jak to się zaczęło?
Numer 1.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Historia Króla Lwa jest niewiarygodna. Disney nie wierzył w sukces tego filmu. Miał on być przystawką dla powstającej w tym samym czasie Pocahontas. Najlepszych animatorów wysłali, aby pracować nad Indiańską Księżniczką, a wszystkie furasy wysłali, żeby pracować nad Królem Lwem. Co w tym nadzwyczajnego? Pocahontas była ogromnym średniakiem, a tymczasem Król Lew był wypucowany pod ostatni szczebel. W obsadzie pojawili się znani aktorzy jak Jeremy Irons, Whoopi Goldberg, a nawet Rowan Atkinson! Tak! Jaś Fasola udziela głosu Zazu. Były nawet pogłoski, że Mufasę miał dubbingować Sean Connery, znany z Jamesa Bonda czy O jeden most za daleko. Muzykę również pisali gwiazdorzy. Wybitny kompozytor filmowy Hans Zimmer, który również pracował przy Ostatnim Samuraju czy Mrocznym Rycerzu, pisał muzykę w tle. Jego ścieżka dźwiękowa zarezerwowała mu miejscówkę w panteonie moich ulubionych kompozytorów, tuż obok Mahlera i Strawińskiego. Piosenki natomiast pisał, i to mnie zdziwiło, Elton John! Tak, koleś od I'm Still Standing pisał muzykę do tego dzieła.
I'm still standing better than I ever did.
Nie dziwi mnie teraz, czemu muzyka jest tu tak dobra. Jeszcze o muzyce pomówimy, ale teraz czas na numer 2.
Tak się tworzy sztukę!
Innym powodem jest zapierająca dech w piersiach animacja i ścieżka dźwiękowa wprowadzająca nastrój. Zacznijmy od obrazków. Jezu, niemal każda klatka w tym filmie robi wrażenie.
Robi wrażenie!
Czuję się, jakbym przeniósł się do Kenii na sawannę. Już początkowa scena budzi ogromny podziw. Przepraszam, ale jaki film otwiera się w bardziej epicki sposób niż to? No dobra, spytałem się mojego brata i on powiedział, że Blade Runner 2049, ale tego filmu nie widziałem, no to napiszcie w komentarzach, jeżeli macie o tym zdanie. Wszystkie zwierzęta w tym filmie są narysowane w bardzo charakterystycznym stylu. Są realistyczne, aczkolwiek zachowują kreskówkowy urok. Biorąc pod uwagę fakt, że tutaj absolutnie nie ma ludzi, zdaje się, iż to jest kompletnie oryginalny styl animacji, niepodobny do innych tworów tego studia. Na szczególną uwagę zasługuje słynna scena z Wszystko, co tu widzisz, to nasze królestwo. Kamera obraca się wokół Mufasy i Simby, tworząc przepiękne ujęcie kojarzące mi się z anime. Nie mogę tego pokazać w całości ze względu na prawa autorskie, ale Jezu, odpalcie se to na Disneyu i odfruniecie! Z chęcią bym poruszył temat muzyki. Ścieżka dźwiękowa Hansa Zimmera i Eltona Johna otrzymała Oscara. Nic dziwnego. Pozwólcie, że wszystko wyjaśnię. Pan Zimmer spisał się na medal. Ważnym elementem jego ścieżki był chór nadający afrykański klimat. Mimo tego, muzyka w niektórych momentach ma bardzo germański klimat. Zimmer był Niemcem i sporą dla niego inspiracją był Mozart.
Nawet zacytował jego utwór w Królu Lwie. Na szczególną uwagę zasługuje fragment o angielskiej nazwie To Die For. Omówię go wraz z towarzyszącą mu sceną w innym rozdziale. Ale teraz czas na ranking piosenek! Miejsce piąte, Hakuna Matata. Tak, najbardziej znana piosenka w tym filmie jest na ostatnim miejscu. Nie jest ona pod żadnym pozorem zła, aczkolwiek jest to po prostu przyśpiewka wyjaśniająca filozofię Timona i Pumby. Mówiąc o nich, to mam ich gdzieś. Jest to po prostu comic relief dla pęcpuchów, które mało wiedzą o dobrych filmach. Dla mnie o wiele lepszymi postaciami komediowymi były hieny. Szczerze mówiąc, dzięki temu filmowi zainteresowałem się tym gatunkiem. Najlepszą częścią tej piosenki jest jedzenie robali. Szczerze mówiąc, wyglądają apetycznie. Poza tym moja mama kocha cytat Simby: Ohydne, ale sycące. Ohydne, ale sycące. Ciekawostka, kiedyś byłem na obozie i jako budzik mieliśmy właśnie tą piosenkę. Wyobraźcie sobie przez 2 tygodnie być budzonym przez słowa Hakuna Matata! Jak cudownie to brzmi! Miejsce czwarte. Strasznie już być ty królem chcę. Dobra, koniec śpiewania. Ten kawałek promieniuje czystą energią. Podobają mi się barwne wizualia i skoczna melodia. Szkoda mi trochę zwierząt, które wbrew swojej woli stanowiły podest dla Simby i Nali. Poza tym mało do powiedzenia, osobiście wolę dorosłego Simbę. Miejsce trzecie. Miłość rośnie wokół nas. Wchodzimy na terytorium piosenek wybitnych. Ta szczególnie się podobała mojej mamie, ponieważ ilustruje relacje pomiędzy młodymi ludźmi. Wcześniej widzimy, że kiedy Zazu swata młode lwy, czują obrzydzenie. Parę lat później i widzimy, że już nie brzydzi ich myśl o miłości. Mi osobiście ta piosenka podoba się ze względów artystycznych. Brzmi znakomicie. Jest to również najbardziej nagradzana piosenka z tego filmu. Otrzymała zarówno Oscara, jak i Grammy oraz stanowi podstawowy repertuar Eltona Johna. Czuję również w niej trochę zapędów erotycznych, zwłaszcza jak Nala się gapi na Simbę w ten sposób. Ale i tak jest to smaczniejsza scena miłości niż w filmie Napoleon, na którym niedawno byłem. Miejsce drugie. Krąg życia. Jezus Maria, to po prostu zapiera dech w piersiach. Rozpoczynamy chyba najbardziej znanym cytatem z tego filmu. No, cypenia, baba i ci baba. Okej, ale na poważnie, czy jest bardziej epicki początek filmu?
Może i mój brat mi powiedział, że bardziej epicki początek filmu ma Blade Runner. Ale Blade Runner nie ma maleńkiego Simby! Spójrzcie na to Bebe! Bebe! Miejsce pierwsze. Przyjdzie czas! Ciekawostka. Mam w liceum taki przedmiot jak hit. Na jednej z lekcji słuchaliśmy piosenek propagandowych. Był hymn III Rzeszy, Międzynarodówka oraz to! Sama piosenka jest niczym bez robiących wrażenie obrazów.
Robi wrażenie!
Te dymy, te wybuchy, te hieny paradujące jak żołnierze Wehrmachtu. Animatorzy przyznali się, że inspiracją dla tego segmentu był faszystowski film propagandowy Triumf Woli. Poza tym idealnie ilustruje to niecne zamiary Skazy. Widzę nawet, że używa wobec swoich sług populizmu, ponieważ wszystkie jego obietnice, takie jak brak głodu, są chwilowe. A, jeszcze mój idol Michał Poznański użył własnej wersji w swoich filmach.
Nie macie za grosz wyobraźni. Intelekt, no szkoda mi słów.
Jedyna inna piosenka Disneya, która może temu czemuś dorównać, to Z dna piekieł z Dzwonnika z Notre Dame. Okej. Teraz chciałbym opowiedzieć o scenie, która stała się legendą wśród kinomanów. Numer 3.
Paweł będzie skakał.
Może teraz trochę o fabule. Mimo humorystycznego tytułu, to nie będzie zabawny segment. Tutaj opowiem o najbardziej znanej części filmu. Jeśli jesteście wrażliwi, to weźcie sobie pudełko chusteczek. Wiele osób w tym momencie filmu wybucha łzami. Oczywiście ostrzegam przed spoilerami. Skaza, główny antagonista filmu, skończył śpiewać, a jego plany stają się rzeczywistością. Zabiera Simbę do wąwozu pod pretekstem pokazania czegoś ekscytującego. Nagle ziemia drży. Hieny o imieniach Shenzi, Banzai i Ed spłoszyli stado gnu, zsyłając je w dół wąwozu. Kociak ucieka, ile sił ma w nogach. Scena popłochu zajęła 2,5 roku, aby zanimować i czuję, że cały ten czas się opłacił. Wtedy pojawia się wspomniane wcześniej To Die For i Jezus, jakie to dobre! Chór i instrumenty perkusyjne tworzą dramatyczną atmosferę. Jest to piękne połączenie niemieckiej muzyki klasycznej pokroju Requiem Mozarta i afrykańskich nut. Nie mogę pokazać oryginału, więc puszczę wam wersję MIDI. Poczujcie to!
Skaza sprowadza Mufasę. Ten leci ratować syna. Zostawiwszy księcia na skalną półkę, król wspina się po niemal pionowej ścianie. Wtedy padają już legendarne słowa: Skaza, bracie, pomóż mi! Zły wuj wbija pazury w brata. Następująca scena do dziś łamie serca. Stworzono mi rekonstrukcję za pomocą techniki filmowej Il Gatto Disgusto.
Niech żyje król!
Mufasa skończył jak Manfredi i Johnson. Jego zgon zawiera tajny składnik, który czyni tę scenę niezwykle bolesną dla przeciętnego kinomana. Pokazują truchło! Dramatyczna muza ze wcześniej zmienia się w piękną, aż wzruszającą melodyjkę. Simba podchodzi do swojego ojca i mówi: Tato. Wtedy Zimmer użył utworu Mozarta Ave Verum Corpus. Oto oryginał, a oto wersja z Króla Lwa. Poziom smutku wzrasta, gdy książę mówi takie słowa jak: Podnieś się, chodźmy do domu. Ostatecznie zdaje sobie sprawę, że jego ojca trafił szlag. Rozpoczyna się bezsilne wołanie o pomoc. Ratunku! Krzyczy kociak. Pojawia się wówczas kolejna, tym razem strasznie depresyjna, lecz i przepiękna melodia. Ten sam motyw pojawił się, gdy Mufasa tłumaczył synowi, jak to gwiazdy to dawni królowie. To jest leitmotiv. Melodia mająca symbolizować daną ideę. Oto na przykład leitmotiv Brunhildy w operze Walkiria Ryszarda Wagnera. Słysząc ten utwór, czuję, jakbym miał w klatce piersiowej jakiś przedmiot. Jedyny inny utwór, który wywołuje u mnie takie emocje, to Adagietto z piątej symfonii Mahlera.
Na scenie pojawia się Skaza. Tłumaczy Simbie, że jego ojciec się wykrochmalił, ponieważ musiał go ratować. Wzbudza u niego poczucie winy oraz zachęca, by uciekł słowami takimi jak: co powie twoja matka? Wnet wysyła na niego hieny. Pojawia się wtedy średniowieczny utwór Dies Irae. Bardzo często się pojawia w filmach, od Lśnienia po Squid Game. Te cztery nuty są symbolem strasznej muzyki filmowej. Ostatecznie chłopak ucieka z lwiej ziemi poprzez kolczaste krzaki. Okej, chcę być szczery. Proszę bardzo, możecie mnie zastrzelić, ale nie płakałem, oglądając śmierć Mufasy. Jedyny raz, kiedy poryczałem się na filmie, to oglądając adaptację fanfika My Little Dashi.
To po prostu zwykłe, brązowe, kartonowe pudło. W środku była śpiąca klaczka Rainbow Dash.
Ale moja reakcja na ten moment z Króla Lwa przypominała trochę ten mem z Pingu. Widziałem inne smutne śmierci w popkulturze. Mama Bambiego, Artax z Neverending Story, Nemeczek w Chłopcach z Placu Broni, Oskar i Pani Róża. Ale żadna z nich, ani nawet My Little Dashi nie dorównuje tej scenie z Króla Lwa. Zwyczajnie oglądanie tego boli! Mamy jakieś matki pod filmem? Wyobraźcie sobie, że znowu rodzicie i przypadkiem nadepnęłyście na klocek Lego. Taki ból czuję to widząc. Dla mnie najważniejszym elementem jest muzyka. Zimmer sam przeżył śmierć ojca w młodości, więc miał doświadczenie. Jest tak piękna, że umieściłem ją na mojej playliście dla muzyki poważnej. Inny czynnik ma coś wspólnego z Lwią Strażą, serialem o synie Simby, Kionie. Mimo iż jest jeszcze lwiątkiem, Kion ma niewielką grzywę. Z tego powodu sądzę, że w tej scenie Simba jest jeszcze młodszy, a tak dokładnie w wieku przedszkolnym. Za wcześnie, żeby tracić ojca i być wrobianym w morderstwo. Równie ważnym elementem jest ofiara. Mufasa był moją ulubioną postacią. Nie jestem gejem, ale dla mnie Mufasa to niezłe ciacho. Podoba mi się jego rola jako dobry król i kochający ojciec. Gdy tylko widziałem go na ekranie, to było mi go szkoda, ponieważ wiedziałem, że i tak on umrze.
Podsumowując, uważam, że ta scena to najpiękniejszy moment nie tylko w tym filmie, ale w historii kinematografii. To nie wszystko, co mam do powiedzenia o Królu Lwie. Gdybym wyraził wszystkie moje przemyślenia i odczucia naraz, to siedzielibyśmy tu godzinę. Teraz zajmę się produkcją części drugiej. Między innymi obalimy tam film Kropki 308. Tymczasem żegnam się i życzę udanych Mikołajków. Brochów!